Siemaneczko, z tej strony Pan Marchewka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku robimy challenge, bo dostałem subskrypcję, a w wcześniejszym odcinku, w sumie to czterech, tylko przeciętym odcinku, mówiłem, że jak dostanę jednego suba to na tamtym filmie, to robię ten challenge, 5 HP challenge i dostałem dwie, więc zrobię jeszcze... Zobaczycie jaki. Idziemy do sklepu. No i na odcineczku kupujemy. O. No i kupione na odcinku. Zagrajmy rundkę nowym skinem moim. Dobra, i zaczynamy. Dobra, jesteśmy już w gierce. Jak już mówiłem, tylko 5 HP challenge. Nie ma leczenia. Lecimy na tiltedy, bo myślę, że nikt nie poleci. I na bank nikt nie poleci. Ocencie tego nowego skinka od 1 do 10. Za niedługo będę nagrywał z kamerką. Może nawet w kolejnym challenge'u, który nagram dzisiaj, a pewnie wrzucę w sumie też dzisiaj. <laughs> Te dwa filmiki wrzucę dzisiaj, czyli w ten dzień, kiedy kupię. No i dobra, to lecimy na ten. Błagam, żeby nikt ze mną nie leciał. O! Nie zaliczamy tego. Dobra, to w następnej rundzie zagramy szybciej, to zrobimy. Dobra, jesteśmy już w kolejnej rundzie. Tamta nie poszło za dobrze. Dobra. To widzimy się w busie. Dobra, już jestem w busie bojowym. Wiecie, gdzie lecimy? Ej, bo ja robię ten challenge, to muszę jakieś...
Muszę zebrać dużo maców. I zaskoczyć. I już. No dobra. Sorka, że nie wrzucałem filmów, gdy miałem pierwsze dwa filmy, ale zapomniałem o kanale. No i już. Więc wybaczycie mi na bank. Nie mogę nikogo bić, dopóki nie będę mieć 5 HP albo 10. Nie no, żadnej skrzyni tu nie ma. Ej, w sumie potka dozwolona czy nie? Nie, potka niedozwolona. No nie no. Naprawdę. A! Grożę ci. Ja na spokojnie chcę sobie zebrać i ty. Dobra, myślę, że tyle maców wystarczy. Uciekam. Dobra, myślę, że tutaj mogę zacząć. Błagam, żebym... O. I teraz coś takiego. Coś takiego. I ile? 59 HP mam. Dobra, jeszcze raz. 20 HP. Muszę to trochę obniżyć. A. O, 6 HP, widzicie? I muszę tak wygrać gierkę. Znaczy nie muszę, ale muszę mieć co najmniej piąte miejsce. Patrzcie, co mam na odcinek. Nie to, nie to, to jest na nowy, to będzie na nowy sezon. Nagram odcinek. Tylko co? Nagram odcinek. Zrobię challenge tylko egzotyczne item. Tylko ten egzotyczny itemek challenge. Błagam, żebym wygrał z nim gierkę. Ale będę mieć namiot, żeby go schować, jeżeli będę blisko zginięcia.
Czy ja tam widzę? Krąbulusie tam są, nie. Nie, bo obrony nie mogę mieć chyba. O, w ogóle zrobię link na kanał Jacoba, bo od niego mam ten pomysł. W sumie, po co mi medyk? No dobra. No dobra. Teraz mnie wszystko zabije na hita. Normalnie wszystko. Więc jakby nie chcę spotkać żadnego typka. Zbieramy matsy. Ej, robimy tylko tyle HP challenge i do tego Skybase. Co wy na to? Napiszcie w kom, czy robimy takie coś. Dobra, to teraz muszę znaleźć... Kurde, nie ma strefy. Po co mi ryby? Ty, mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije. Myślałem, że ryby. Jeżeli nawet dzik mnie dotknie, no to zginę. Więc trzymam się od wszystkiego, co bije, najdalej jak się da. Jeżeli spotkam wilka, to nie żyje. Ej, wolicie szybką pompę czy wolną? Taką będę grał na odcinkach, a jak na razie to w ogóle muszę... Wywalę tą wolną pompę. W ogóle mam maksimum golda. Zrobię odcinek tylko egzotyczne itemy challenge. Czekajcie chwilę. Ej, patrzcie, ktoś mnie ogląda. Jedna osoba. Pewnie dziwi się, jak on ma 6 HP. Może nagrywa odcinek. I ja nagrywam odcinek, tak. Widzicie? Dobra, to ja już pójdę lepiej do strefy. Teraz mnie wszystko może zabić, oprócz skoku, który zadaje 5 HP. Strefa. Żegnaj. Mam gracza, mam gracza. O nie. Wilki! Ucieczka! Wilki nigdy nie odpuszczają. Muszę im zniknąć z oczu. Ej, ale ciekawe, czy 5 HP challenge to czy liczy się osłona? Dobra, zgubiły mnie. Jeżeli tu przyjdą, to jest bardzo i to bardzo źle.
Błagam, żeby nikogo tu nie było. Duża potka, naprawdę. Jeżeli tutaj gdzieś są wilki, to ginę. Albo dzik. Wszystko mnie może pokonać.